Cześć, z tej strony Karol Ślęzok, to drugi film z serii Zespół Marzeń, a moim celem jest to, aby jak największa liczba Polaków była wolna finansowo. Dzisiaj w tworzeniu naszego zespołu marzeń chciałem się skupić na tym, co należy zrobić na początku tego właśnie procesu. Według mnie początek to ustalenie zasad, ustalenie wartości, celów, takiego kodeksu honorowego naszego zespołu, który chcielibyśmy, aby każdy z jego członków przestrzegał, znał i wiedział klarownie, o co nam chodzi, do czego dążymy i w jaki sposób chcemy to realizować. Każdy z nas ma swoje wartości, cele i warto, aby nasz zespół miał je wspólne, aby to przedyskutować i aby na samym początku naszego działania iść w tym kierunku, w którym każdy z nas chce iść. Jeśli chodzi o moje takie zasady w zespole, to wymienię tutaj trzy z nich. Po pierwsze, kieruj się uczciwością. Po drugie, codziennie działaj w kierunku osiągnięcia swoich celów. I po trzecie, ciesz się i świętuj sukcesy swoje i innych. Jest ich wiele więcej. Jeśli też chciałbyś je poznać, to zapraszam tutaj do rozmowy ze mną. Na dzisiaj to wszystko i już niedługo kolejne wideo z serii. A za Ciebie zachęcam do zasubskrybowania, udostępniania i zalajkowania oraz też skomentowania tego wideo. Pozdrawiam, hej!